Cześć. No i w końcu mamy ten dzień, zaczynamy żniwa. My już mamy trochę wykoszone, tam brat bizonem kosi, już tu właśnie do nas jedzie, kosimy jęczmień. Odmiana dwurzędowa. O, bizon kosi, jak widać. Żeśmy jeden zbiornik już nasypali, tu jest działka 7 hektarów jęczmienia. Skosiliśmy tak, ja wiem, może tu z 3 hektary to dookoła nie objechaliśmy, te 3 hektary, tak jak widać tutaj. Tu jest po tej stronie słabszy, po tej stronie jest lepszy, bo to był trochę obornika dawany. I tak mniejsze zachwaszczenie jest. Tu jesteśmy na górce, jak widać jęczmień tak tutaj to słabo wygląda, jest górka, trochę taka żwirkowata ziemia. Tam jest dużo lepszy. Nie wiem, brat chyba może przysypał nawet. Wejdziemy na przyczepę. Kosimy sieczkarnią. Już mamy zbiornik nasypany. Czysty owies, wilgotność 16, dużo, ale tu akurat nam nie przeszkadza. Teraz z godziny na godzinę coraz mniej będzie. Bizon nam zagłasza. Sypiesz? O, brat sypie. Akurat. Ja jestem Kubotą, przyczepą. Tak mieliśmy dzisiaj nie zaczynać, ale tak jakoś siedzieliśmy, nie było co robić i mówimy, dobra, jedziemy, zobaczymy, co będzie, to będzie. I tak się właśnie... O, tutaj nie... tam mamy kukurydzę, tutaj mamy jęczmień, właśnie ten jest dużo lepszy, kosimy ten gorszy na razie. No jak na razie jest tak dosyć fajnie. No zobaczymy, nie ma co tam na razie. Coś tam się szkarnia trochę, tam tak pasek hałasuje. Bizon, nasz bizon jest kolorowy, ma tył ma inny, tu ma zbiornik ma inny. No ale nieważne jaki jest ważne, żeby kosił, tak? A czy to ważne, kolorem nie kosisz, nie? No, ale ładnie, czysto muci, także jeszcze tam muszę zobaczyć te wiatry, to coś mi się nie podoba. Dolne sito nie do końca jest przymknięte, trochę osi się trafia, ale to tam po prostu ten jęczmień ciężko odchodzi, trzeba było poczekać jeszcze trochę. Kosimy sieczkarnią, słoma nam z jęczmienia niepotrzebna. Nagrywam vloga! Vloga nagrywam! Brat kosi, ja jeżdżę. Przyczepa 10 ton, dronarka. Zwykła, nie paletowa, tylko to jest zwykła.
Także czerwona, niestandardowa. Chociaż teraz zauważyłem, że ona ma pod spodem zielony, bo my po prostu dopłaciliśmy za kolor, żeby taka była. Miała być po prostu w kolorze buraczkowym, ale przyszła nam czerwona. No i taka została. Chcieliśmy po prostu mieć buraczkową, a przyszła czerwona. Ale w sumie pasowała trochę pod kolor Kuboty, także zielonej nie chcieliśmy, mieliśmy taki po prostu fetysz, dopłaciliśmy za to. No ja wiem, tam Nokia najładniejszy, no. Ale trochę, ale ziele jest też, nie? Nie tak źle, kurde, ja wiem. No zobaczymy. Żeby było z 40 ton, to by było super, ale ciekawe, kurde. Przyczepa długo stała i patrzyłem hamulce w niej, kurczę, i nie wiem, co tam się tak tłoczki przycięły, czy co. Przyczepa ma tyle co ciągnik, 3 lata. Też kupowaliśmy nową. Właśnie. Tu jeszcze górko jest taki niedojrzały, patrzy jeszcze do góry tutaj. On się tu odmłodził. Ja wsiądę z bratem, zobaczę. A. To jest dźwięk. Tutaj to słaby. Także to taka pierwsza relacja ze żniw, także dzisiaj pierwszy dzień. Zboża gdzieś za 2 tygodnie, a jęczmień kosimy. No, haber i rumianek się trafia, sporo. Bizon ma, jak widać, 800 obrotów. Wodę trzyma, wszystko trzyma ciśnienie silnika na 4. Także motor jest bardzo dobry. Dobra, dogram się, jak coś tam będziemy więcej robili.